Dwie wolności i łaska. No wiadomo, że dla wolności takiej niczym nieskrępowanej łaska to jest problem, to jest jakieś ograniczenie, to jakiś impuls skądinąd, że ta wolność taka totalnej swobody w środku nie lubi żadnych elementów skądinąd. A przynajmniej może nie lubić. Więc wtedy, kiedy myślimy o takiej absolutnej wolności i chcemy jej strzec, to wówczas jesteśmy tacy trochę nieufni, bo łaska to tak no, trudno powiedzieć, co tam w tej łasce będzie zapakowane. A szczególnie, że bardzo często mamy taki obraz Pana Boga, że On na pewno w pudełku coś nam przyśle takiego, co wolimy tego nie otwierać, bo napis Wola Boża dosyć nas zniechęca do otwierania. Natomiast może, może właśnie taka głębsza wolność i łaska to są w ogóle jakoś zupełnie inaczej mają się do siebie. To znaczy, że jeśli Bóg jest moim Ojcem, moim Stwórcą, to Jego łaska to najpierw mnie wyzwoli ze zniewoleń, a potem poprowadzi do tego, po co zostałem w ogóle stworzony. Że to wtedy widzimy, że wolność i łaska to są właściwie rzeczy, które siebie koniecznie potrzebują. Że bez łaski nie ma wolności, że bez Bożej pomocy jak ja mogę zrealizować to, co jest jakoś we mnie najgłębsze, skoro to od Boga pochodzi, skoro On mnie stworzył, On mi to dał, On mi to dał po coś. On mnie zna najlepiej. Więc łaska Boża jest jak prezent od kogoś, kto jest mądrzejszy ode mnie, zna mnie i chce mi dać coś bardzo cennego. No i czy Bóg może dać nam taką łaskę, czy tak współpracować z nami, zapraszać nas do czegoś, co by jakoś psuło Jego własne stworzenie? To przypominałoby taką sytuację, gdzie ktoś, kto wymyślił jakąś rzecz, źle jej używa. <laughs> Że raczej jak już coś wymyślimy, to po to, żeby jej dobrze używać, żeby wręcz pokazać pełną gamę możliwości. Że jak Steve Jobs pokazywał różne swoje wynalazki, to jednak nie po to, żeby ich źle używać, tylko po to, żeby pokazać, proszę bardzo, tak można tego używać, tak się robi. No i rzeczywiście to sporo zmieniło w używaniu nawet rzeczy. Że może o Panu Bogu w, ten, w tę stronę warto pomyśleć i Jego łasce, że, że Pan Bóg gra na naszą wolność w bardzo przemyślany sposób, że może nie zawsze nam ułatwi życia, to prawda, ale On chce wygrać taką wolność, o jakiej może nie mieliśmy odwagi nawet pomyśleć.